Dziękuję za zaproszenie w imieniu historyków sztuki, którym niejako przewodzę, bo padło na pierwszego, ale może jako ten prorok, co drogę gotuje, za to, że historia sztuki, która jest dyscypliną nierozłącznie związaną z historią, znalazła swoją obecność także na tej wspaniałej jezuickiej konferencji. W imieniu nas wszystkich dziękujemy organizatorom za zaproszenie. Ja także wyrażam serdeczną wdzięczność, bo jestem jezuickiego krakowskiego chowu. Początki mojej pracy związane także były z ojcem profesorem Stanisławem, czego dawał świadectwo nawet w kuluarach. Mam mówić o rzeczach kuriozalnych, ale myślę, że ważnych, bo hiszpańskich, a przecież obecność świętego Ignacego wpisuje się właśnie w tę kulturową obecność. Jest to właściwie materiał, który powstał na marginesie moich wieloletnich badań, bo kilkunastoletnich, dotyczących wielkich programów ikonograficznych sewilskiego baroku, praca, która właściwie została zamknięta w pandemii i obecnie jest w druku. Natomiast materiał, który przedstawię dzisiaj, nie wchodzi do tej pracy. Jest to zupełnie dziewiczy i świeży materiał, dlatego że kilka miesięcy temu w Museo de Bellas Artes, czyli Muzeum Sztuk Pięknych w Sewilli, dokonano prezentacji zbioru malowideł Juana Valdésa Leala, które zostały poddane gruntownej po raz pierwszy w zasadzie od wielu wieków konserwacji i wyszły nowe elementy, którymi chciałbym się podzielić z Państwem już dzisiaj, dla tych najbardziej wytrwałych i wiernych, a być może w ramach publikacji także i z innymi. W Sewilli mieliśmy trzy fundacje jezuickie. Ta, o której będę mówił dzisiaj, to Casa Profesa, czyli Dom Profesów Towarzystwa Jezusowego, wzniesiony w trzeciej tercji szesnastego stulecia, który był jednym z najważniejszych klasztorów jezuickich w ogóle na terenie w Hiszpanii. Ale popatrzcie, jaka to nieprawomyślność, powiedzielibyśmy, hiszpańska. Zaledwie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku przy budowie Fakultetu Historii Sztuki Uniwersytetu Sewilskiego zburzono ten zabytkowy klasztor, pozostały tylko kolumny, które użyto przy aranżacji współczesnego patio. To jest o tyle ważne, ponieważ właśnie na patio, dziękuję, zgodnie z sewilskim obyczajem, począwszy od siedemnastego wieku, umieszczano zbiory malowideł poświęcone najczęściej zakonnej historii. Była to moda, którą zainicjował Francisco Pacheco, zarazem teść Velázqueza. Pierwszą realizację tego typu uczyniono w klasztorze mercedariańskim, obecnym Museo de Bellas Artes. Natomiast tym śladem poszli również jezuici sewilscy, którzy na patio zamówili zbiór malowideł u widocznego tutaj na autoportrecie Juana de Valdésa Leala. To jest postać, którą myślę, że większość z nas zna. Artysta, który stawiany jest na równi z Murillo jako najwybitniejszy w drugiej połowie wieku siedemnastego twórca hiszpański, twórca zarazem tych najbardziej przerażających obrazów, tak zwanych hieroglifów śmierci, rozkładających się ciał zjadanych przez glisty i robactwo, obrazów, które gdy zobaczył Murillo, zatkał nos i mówi, ależ one aż wydają odór. Valdés Leal uwielbiał brzydotę, uwielbiał to, co nieciekawe, to, co nieatrakcyjne i musiał się tu mierzyć także z treścią tego, co stanowić miało przesłanie odnoszące się do świętego Ignacego Loyoli, jak będziemy to widzieć za chwilę. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym, jak zaświadczył właśnie obecnie jeden z obrazów, który zobaczymy za chwilę, odkryto datę i sygnaturę artysty, rozpoczął on pracę nad zbiorem malowideł, których nie wiemy dokładnie nawet ile było, prawdopodobnie było ich dwanaście. dwanaście i były umieszczone, jak mówiłem, na patio. Co ciekawe, w zależności od zasobności klasztorów, a wiemy, że klasztory jezuickie były zasobne, posiadały one tak zwane też firanki, którymi przysłaniano je, oczywiście przed intensywnym słońcem Hiszpanii. W Sewilli, jak wiemy, temperatury przekraczają zwyczajowo o tej porze roku czterdzieści stopni, a niekiedy sięgają stopni pięćdziesięciu. Patio było dostępne także dla osób z zewnątrz. To nie było wyłącznie patio dla samych jezuitów, którzy zachwycali się wspaniałą przeszłością swojego ojca założyciela. Dlatego też nie chodziło tutaj tylko o upamiętnienie świętego Ignacego Loyoli, ale nadto także o element, powiedzielibyśmy, katechetyczny, by w oparciu o jego żywot, o niezwykłe zjawiska, które zostały wybrane przez sewilskich jezuitów, wskazywać wiernym drogę do doskonałości i do zjednoczenia z Bogiem. Prawdopodobnie dwa z tych obrazów uległy zniszczeniu, nie wiemy, co się z nimi stało, bo w związku z wyniesieniem do chwały ołtarzy Franciszka Ksawerego jeszcze w siedemnastym wieku, w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku, Valdés Leal na prośbę jezuitów dopełnił serię dwoma płótnami o charakterze alegorycznym, bardzo interesującymi, które dzisiaj zobaczymy.
Jezuici, którzy wybrali Valdésa Leala, przekazali mu konkretne źródła, na których miał się oprzeć. Były to zarówno teksty pisane oraz zbiory rycin wydawanych już w wieku szesnastym i na początku wieku siedemnastego w ramach przygotowania do beatyfikacji, i to artystów czołowych, jeśli idzie o tę gałąź twórczości. Oprócz podstawowego zbioru dotyczącego żywota świętego Ignacego Vita Patris Ignatii de Loyola z rycinami słynnego Hieronima Wierixa z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku, wiemy, że Valdés Leal miał do dyspozycji także Vita Beati Ignatii Loyole z rycinami anonimowego rytownika z tysiąc sześćset dziewiątego roku oraz do dyspozycji także wydane rok później w Antwerpii dzieło odnoszące się do żywota świętego Ignacego z rycinami słynnych braci Corneliusa i Theodorusa Gallait oraz Adriana Colerta i Karela van Malery. Wiemy także, że artysta miał do dyspozycji podstawowy żywot świętego Ignacego Loyoli autorstwa ojca Pedra de Rivadeneiry, który to żywot wydany był w Madrycie w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pod tytułem Vida de Ignacio de Loyola, fundador de la Compañía de Jesús. W oparciu o te źródła pisane i graficzne artysta stworzył własną wersję wydarzeń ilustrujących żywot Ignacego, co uwidacznia się szczególnie w zastosowanej kompozycji malowideł, ukazaniu różnych typów osobowości, elementów architektury czy pejzażu. Poziom wykonania tych dzieł, jak zobaczymy, pomimo starannej konserwacji, którą przeprowadzono w ostatnich miesiącach, jest różny. Wynikało to z dwóch powodów. Po pierwsze, jezuitom zależało na szybkiej realizacji, ale zarazem z pieniędzmi jak zawsze było krucho. W związku z tym zwrócili się do ludu sewilskiego, żeby ten zebrał datki na ufundowanie całego zbioru malowideł, stąd też honorarium dla artysty nie było zbyt wysokie, a Valdés Leal liczył się za poważnego artystę, stąd też y, współpracował przy nim warsztat jego pomocników i oczywiście główny zamysł koncepcyjny wychodził od wielkiego artysty. Niektóre z dzieł są prawdziwymi arcydziełami, ale niektóre potraktowane są słabiej. Druga kwestia związana jest także z tym, że dzieła te były bardzo zniszczone wskutek oczywiście oddziaływania czynników atmosferycznych, ponieważ były na zewnątrz przez tyle wieków. Historia jezuitów w Hiszpanii jest jeszcze bardziej dramatyczna niż na ziemiach polskich. Kasata nastąpiła wcześniej o kilka lat niż na terenie Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
A na dodatek jeszcze w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku masoński minister Juan Álvarez Mendizábal dokonał kasaty wszystkich zakonów w Hiszpanii i patrimonium artystyczne, w tym także przechowane przez te ostatnie dziesięciolecia patrimonium jezuickie, uległo wielkiemu rozproszeniu. Częściowo zostało przejęte przez Museo de Bellas Artes w Sewilli w roku tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym, ale jednak nie w całości. A zatem rozpocznijmy od ikonografii, która wiąże się z obecnością świętego Ignacego Loyoli po słynnej batalii koło Pampeluny z wojskami André de Foix w tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku, kiedy jego stan, jak chce kronikarz, miał doprowadzić do śmierci. Ostatecznie jednak objawił mu się święty Piotr, co przedstawił Valdés Leal na obrazie, mówiąc, że nie umrze, ale będzie miał do spełnienia ważną misję w swoim życiu. I drugi element, który został wprowadzony, jako że wszystkie dzieła posiadają dwie sceny, jedną główną, zasadniczą, natomiast w tle narracyjnie dopełnia ją druga, drugorzędna scena. Widzimy tę właśnie scenę w tej części, mianowicie Ignacy Loyola w czasie swojej rekonwalescencji miał modlić się żarliwie przed wizerunkiem Matki Boskiej i czerpać wiele pociech z tej modlitwy, co powodowało straszliwą złość i gniew szatana, jak zapisał ojciec Ribadeneira, do tego stopnia, że któregoś razu wybił okna wskutek jakiegoś straszliwego hałasu, wypadły one z hukiem, a wpadł do pokoju diabeł pod postacią smoka. To była więc ilustracja odnosząca się do podstawowego, pierwszego z tego cyklu malowidła. Drugie malowidło związane jest także z pobytem świętego Ignacego w Manresie. W tym wypadku chodziło o objawienie się Madonny z Dzieciątkiem, która miała przynieść dar czystości. Powstała także równolegle dwadzieścia kilka lat później seria malowideł, którą Valdés Leal namalował dla jezuitów w Limie, w Peru, i tam jeszcze dosadniej potraktował ten temat, mówiąc o cingulum czystości. Wiemy, że rzeczywiście w żywotach kilku świętych to cingulum jako dar zawiązania bioder, czyli poskromienia seksualności, był przez Matkę Bożą ofiarowany, między innymi świętemu Szymonowi de Rojas, spowiednikowi królów hiszpańskich oraz świętemu Dominikowi. Ten wątek pojawia się także w ikonografii świętego Ignacego na tym właśnie płótnie. W tle widzimy także scenę odnoszącą się do pożegnania z bratem Martinem Garcia de Loyola, zanim Ignacy zdecydował udać się do Montserrat celem prowadzenia intensywnego życia duchowego. Tu jest ta scena pożegnania dwóch braci. W czasie mm, spędzonym w Montserrat, gdy Ignacy zdecydował udać się do Manresy, tam podjął bardzo intensywne życie pokutne, pełne modlitwy i umartwienia, ale także, o czym my, nie jezuici, często zapominamy, podjął także intensywną pracę charytatywną. Chodził do pobliskiego szpitala, opiekując się chorymi i cierpiącymi. I rzeczywiście na tej scenie znajdujemy pokutę świętego Ignacego i to jest obraz, jeden z najlepszych z całej serii, gdzie widnieje sygnatura artysty i data tysiąc sześćset sześćdziesiąty. Natomiast w tle widoczne jest drugorzędne przedstawienie ukazujące świętego Ignacego, który w czasie swojego pobytu w szpitalu w Manresie miał modlić się o wskrzeszenie jednego zmarłego, co też, jak zapisał ojciec Ribadeneira, stało się rzeczywiście faktem. Kolejne przedstawienie, zupełnie zaskakujące także dla mnie, kiedy przygotowywałem tekst tego referatu, ukazuje świętego Ignacego w ekstazie w szpitalu w Manresie. Otóż okazało się, że w sobotę w czasie komplety święty Ignacy popadł w ekstazę, w której trwał przez trzy dni, iż wzięto go za zmarłego. Planowano już przygotowywać pogrzeb. Gdy przypadkiem ktoś dotknął jego serca, usłyszał, że ono bije. I wtedy postanowiono go zachować. Ekstaza, ten trans świętego Ignacego w Manresie trwał przez tydzień. Po tygodniu, także w czasie komplety, gdy śpiewano Salve Regina, Ignacy powrócił do życia, twierdząc, że otrzymał specjalną misję powołania do życia nowego zakonu. Tak pisze ojciec de Ribadeneira. Choć oczywiście w żywocie świętego Ignacego nie spotykamy wprost informacji odnoszących się do uwolnienia złego ducha, ale na kolejnym płótnie Valdésa Leala pojawia się taka scena. Jezuitom sewilskim na pewno zależało także, żeby pokazać świętego Ignacego jako tego, który był pogromcą złych duchów. I z tyłu pojawia się kolejne przedstawienie odnoszące się do nawiedzenia chorych w szpitalu i także wypędzania złych duchów w czasie pobytu w Manresie.
Następne płótno, jedyne z całego zbioru, które nie znajduje się w sewilskim Museo de Bellas Artes, ponieważ nie rozpoznano właściwie jego tematu i rzeczywiście może być zaskakujące nawet dla wytrawnych znawców Towarzystwa Jezusowego siedzących tutaj, odnosi się do pobytu świętego Ignacego w Paryżu. Święty Ignacy miał poznać, iż jeden z młodzieńców przeżywał ogromny kryzys duchowy i codziennie chadzał do kochanki. Ignacy próbował go powstrzymać, najpierw zasadniczymi wywodami, ale ten był głuchy na to wezwanie. Więc któregoś razu święty Ignacy rzucił się w fale Sekwany do lodowatej wody, aby wzruszyć serce owego niefortunnego kochanka, który widząc swojego znajomego Ignacego skoczył, żeby uratować go, a zarazem postanowił w tym momencie odmienić swoje życie. Skoro pięć minut, kontynuujemy. Zatem zobaczmy jedno z najsłynniejszych w ikonografii świętego Ignacego objawienie w La Storta, czyli w drodze świętego Ignacego z Wenecji do Rzymu, kiedy przybył Ignacy do La Storta, w opuszczonym kościele modlił się do Jezusa Chrystusa o to, aby czuwał nad rodzącym się Towarzystwem Jezusowym i wtedy miał objawienie samego Boga Ojca, który zwrócił się do Jezusa Chrystusa dźwigającego ciężki krzyż, aby był przychylny Towarzystwu Jezusowemu. I wtedy Jezus miał zwrócić się: będę wam łaskawy w Rzymie. I to była zapowiedź odnosząca się do tego, co miało się dokonać w Rzymie, a więc otrzymanie bulli papieskiej z rąk Pawła trzeciego w roku tysiąc pięćset czterdziestym, co przedstawia także kolejne z wizerunków. I wreszcie te dwa o kilka lat późniejsze przedstawienia o charakterze alegorycznym powstały pierwszy obraz ukazujący świętego Ignacego wraz z globem ziemi i świętym Franciszkiem Borgiaszem z tej samej rodziny, z której pochodził Aleksander szósty, prawda, czyli Borgia, trzecim generałem zakonu. Ponad globem ziemi znajdujemy anagram I H S, tutaj była o nim mowa dzisiaj wielokrotnie. Ja bym dopowiedział jeszcze jedną ważną kwestię, bo ojciec Stanisław nie dopuścił mnie do głosu w ramach dyscypliny i porządków, ale teraz mam jeszcze minutę, prawda, więc mogę powiedzieć, że to I H S to nie tylko Jezus hominum, to nie jest Chrystus, bo to nie jest łacina, tylko to jest przecież, to jest łacina, a nie greka, prawda, więc nie Jezus Chrystus, tylko Jezus hominum, czy hominis salvator, ale tam mamy te trzy gwoździe. Te trzy gwoździe, one są w kształcie litery V, I odnosi się to wizji, do wizji Konstantyna Wielkiego. In hoc signum vinces. I to było wezwanie dla jezuitów, którzy jako wojownicy w kościele mieli zwyciężać, głosząc misję wedle zamysłu świętego Ignacego, o czym przypomina Chrystus pod postacią dzieciątka, trzymając krzyż i białą hostię, adorowaną w obecności Ducha Świętego przez niepokalaną dziewicę. To nabożeństwo na wskroś sewilskie. I ostatnie oczywiście przesłanie to święty Ignacy kontemplujący ten anagram I H S, czyli zarówno imienia Jezus, który był rozkrzewiony przez świętego Bernardyna ze Sieny, ale i Jana Kapistrana, i za to mu wystawiono pomnik na rynku w Krakowie przy ulicy Wiślnej, a z drugiej strony był potępiony przecież przez Dominikanów ten monogram Chrystusa. Święty Ignacy wskazywał, aby wielbiąc imię Jezusa zwyciężać, bo to jest znak nadziei i zwycięstwa, o czym przypominał Juan de Valdés Leal w tej skromnej serii malowideł z sewilskiego patio jezuitów, do dzisiaj dostępnego, choć w zmienionej formie. Kiedy będziecie Państwo w Sewilli, warto do stojącego kościoła zwiastowania jezuickiego zaglądnąć i zobaczyć, jak żyli sewilscy jezuici przed wiekami. Dziękuję.